Siema, witajcie, to jest pierwszy odcinek z Let's Play PES 2013. No tak, tutaj otworzyłem sobie światy, będziemy grać tak. W UEFA Champions League, Copa Sandran Libertadores, nie wiem, nie umiem tego wymawiać. Football Life, czyli że będziemy być, że gramy jednym zawodnikiem i też jesteśmy menadżerem. Competition, czyli że krajami, no nie. Ja oczywiście Polską jestem. No tak, ja tutaj już sobie wszystko potworzyłam. Gram na Superstar w każdym, no. Na każdym, no wiecie czym. Nie pokażę wam teraz, bo jeden mecz trwa 10 minut, no i to serio by trochę potrwało, jakbym wam to pokazywał. Tutaj no właśnie to, co mamy. Ja mam swój świat i taki jeden, to będzie ten, co ja. Tak, to będzie. No. UEFA Champions League. No i tutaj widzimy, niedługo będziemy grać z FC Barceloną. Nie lubię ich, no spoko. No dobra, no to tutaj tak mamy, no nie. Gameplan. Ustawiamy sobie do wyboru, do koloru, no nie. No i teraz to top menu, to top menu. Dzisiaj jeszcze powinien się ten filmik i może tak jak go prześlę, nakręcę z drugiej, ale już z moim kolegą tutaj jestem Santosem, ale nie Santosem albo Flamengo, zapomniałem. Tak, Santosem. Aj, ale spędziek. I widzimy Santosem. No właśnie. Tak, no wybrałem Santos, bo ja tam lubię Neymara, w ogóle jestem moich kilku ulubionych graczy. No, jednym słowem. No w sumie prawie tam większość Santosa to są moi ulubioni. No tak, tutaj Master League, czyli... Dobra, to będzie 1 czy 2, 2. Bo ja pamiętam, że brudkę miałem w dwójce, <laughs> jak do nagrywania. No tak, tutaj będzie... Prowadzę Real.
I jeszcze nie wiem, chyba będę Ronaldo, będę grał Ronaldo, Falcao lub... Cieszymy się. Będę grał Ronaldo, Falcao lub no Neymarem, Boże, Neymarem, co ja gadam, no lub Lewym. Tylko że Borussii nie mogę znaleźć. Tak samo jak na przykład chcę Legię znaleźć, nie mogę. Team, squad list. No i tutaj jakieś takie nowości, no nie, Casillas, Sergio Ramos, no, nie wiem, kto by tutaj nie znał składu Realu. Czekajcie, zapiszemy sobie. Ach. Odcinki będą trwały tak po 13-12 minut, czyli że w nich będzie się znajdował jeden mecz bez żadnych skrótów, plus jakieś tam zrobię sobie skład, pokażę, zagramy i już. To menu. Football Life i jeszcze tutaj, o weźcie to wyłączcie. Mamy to i tutaj chyba zagramy sobie Krystyną. Bodajże. Pewnie, pewnie. Ale no nie wiem, nie jestem jeszcze pewien, a więc wam tego nie obiecuję. Może zaraz mi się coś zmieni. O Boże święty. Nie, nie włączamy tego. To po prostu gramy jednym graczem. Kamera jest ustawiona za nami tak, że my biegniemy, a ona jest tak za nami pokazana jak od naszej bramki. Później jesteśmy bliżej, no to bliżej nam się przybliża, no nie? No i to wszystko będzie. Może od czasu do czasu zrobię sobie tak tutaj w meczu, że jakieś mistrzostwa, że na przykład mistrzostwa Ameryki czy coś, no nie? Albo Europy. Chociaż, że tutaj to mam wszystko. <laughs> I to chyba będzie na wszystko. No dzisiaj jeszcze się pokażę pewnie filmik, jak będziemy w to grać. Będziemy, no bo przyjeżdża do mnie kolega, jak na razie go nie ma. No dobra, no to żegnam się z wami tutaj. PES dla mnie jest chyba lepszy nawet od FIFA. Nie wiem, zależy dla kogo. Akurat dla mnie możliwe, że albo stoi na równi, albo PES jest lepszy. Dobra, to na razie. Te filmy będą się pojawiać tak gdzieś co dwa, codziennie będą się pojawiać, no chyba że będzie już szkoła, no to wiecie, że będzie już później. No to nara.